Funkcjonowania Aten. Lekcja będzie składała się z następujących części. Omówimy sobie powstanie Aten jako pierwszej greckiej demokracji. Omówię pokrótce i przedstawię reformy Drakona, Solona i Kleistenesa, który doprowadził do ukształtowania ustroju demokratycznego w Atenach. Potem omówimy sobie, jak wyglądało społeczeństwo Aten. A wreszcie w ostatniej części lekcji przedstawię Wam, jak funkcjonowała demokracja ateńska w czasach Peryklesa, w okresie swojego największego rozkwitu. <clears throat> Zacznijmy od powstania Aten. Ateny, dzisiejsza stolica Grecji, są położone w krainie geograficznej zwanej Attyką. Powstały one w wyniku stopniowej ewolucji niewielkiej osady, która trwała od jedenastego do siódmego wieku przed naszą erą. I w wyniku tej ewolucji niewielka osada przekształciła się ostatecznie w największe miasto Hellady. Ateny nie miały bezpośredniego dostępu do morza, dlatego mieszkańcy tego miasta, chcąc korzystać z rybołówstwa i handlu, za radą Temistoklesa zbudowali w pobliżu Aten port. Został on założony w Pireusie. Potem wykształcił się jeszcze jeden port, konkretnie powstał on w Faleronie. I tutaj macie pokazaną mapę Aten. Teraz pokrótce omówimy sobie reformy Drakona i Solona. We najwcześniejszym okresie od siódmego wieku przed naszą erą ateńska polis była rządzona przez radę zwaną Areopagiem. Areopag była to rada złożona z przedstawicieli arystokracji. Do jej obowiązków należało również sprawowanie sądów. Areopag był kierowany przez archontów, było ich dziewięciu, byli oni wybierani co rok i odpowiadali za prowadzenie polityki zagranicznej, egzekwowanie prawa, a także publiczne obchody religijne. Po zakończeniu rocznej kadencji archonci wchodzili w skład Areopagu. E, oprócz archontów e, istniała eklezja, eklezja, czyli zgromadzenie ludowe. Zadaniem eklezji było uchwalanie prawa. Tak wyglądał Areopag w Atenach. Jak widzicie, było to wzgórze wapienne, jest to rekonstrukcja z dzisiejszych czasów. A tak mogli wyglądać archonci ateńscy.
Eklezja, jak już mówiłem wcześniej, było to zgromadzenie ludowe wszystkich wolnych obywateli, wolnych mężczyzn, obywateli Aten, którzy ukończyli dwadzieścia lat. Zajmowała się ona takimi sprawami, jak wybierała urzędników, decydowała o sprawach wojny i pokoju. Oprócz tego charakterystyczną cechą ustroju Aten było funkcjonowanie Rady pięciuset. W jej skład wchodziło pięćdziesięciu prytanów, którzy sprawowali swoją władzę przez jedną dziesiątą roku. Ich zadaniem było sprawowanie nadzoru nad urzędnikami. Archontowie pełnili funkcje kapłańskie. Po rocznej kadencji wchodzili dożywotnio w skład Areopagu. Archonci byli najważniejszymi urzędnikami w starożytnych Atenach, odpowiadali za kierowanie polityką państwa. No i teraz dochodzimy do Drakona, autora słynnego kodeksu drakońskiego. W sześćset dwudziestym pierwszym roku przed naszą erą jeden z archontów ateńskich, Drakon, jako pierwszy podjął próbę uporządkowania dotychczasowych praw i sporządził pierwszy ateński kodeks prawny. Cechą charakterystyczną tego kodeksu było to, że wszystkie zawarte w nim regulacje prawne były niezwykle surowe. Stwierdzono, że regulacje te zostały napisane krwią, ponieważ główną karą, która miała być poniesiona za większość przedstawionych tam przestępstw, była śmierć. To właśnie od tego pierwszego ateńskiego kodeksu prawnego i od Drakona wywodzi się określenie drakońska kara. Drakon, mimo to, że przeprowadził reformę uregulowań prawnych, nie podjął próby zmierzenia się z największym problemem ateńskim ówczesnego czasu, a mianowicie rosnącym zadłużeniem rolników. Rolnicy ateńscy z powodu braku środków na spłacenie zobowiązań musieli oddawać często swoje gospodarstwa, a także całe swoje rodziny w niewolę. No i tak mógł wyglądać Drakon. Drakon jako pierwszy twórca prawa w starożytnych Atenach. Drakon żył w siódmym wieku przed naszą erą. Jak już mówiłem, był twórcą pierwszego kodeksu pisanego praw ateńskich. W sześćset dwudziestym pierwszym roku został wybrany na jednego z archontów, czyli jednego z dziewięciu najważniejszych urzędników w starożytnych Atenach. Ułożony przez niego kodeks, będący spisem już istniejących wcześniej praw, słynął z surowości. Stąd też te określenia drakońskie prawa, drakońskie kary, co jest to uznawane za synonim bardzo ostrego prawodawstwa. I z tego powodu w pięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku przed naszą erą Ateńczycy polecili kolejnemu archontowi Solonowi ułożenie nowego kodeksu, ponieważ tamte poprzednie regulacje Drakona były zbyt surowe. Do regulacji odwoływano się do czwartego wieku przed naszą erą.
Teraz omówimy sobie postać Solona i jego reformy. W pięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku przed naszą erą inny archont ateński Solon zastąpił kodeks Drakona mniej surowymi regulacjami. Opracował nowy zbiór praw i rozwiązał problem zadłużenia, który trapił wielu obywateli ateńskich. Zniósł niewolę za długi, ogłosił amnestię dla niewypłacalnych dłużników i nakazał wykupić tych obywateli, którzy byli uprzednio sprzedani za granicę i dzięki czemu mogli oni powrócić z powrotem do Aten. Solon ustanowił również tak zwaną Heliaję, czyli sąd ludowy, którego członkowie byli wybierani co rok w drodze losowania. Podzielił on ludność na cztery klasy majątkowe. Każda ta klasa majątkowa była nazywana fylą, czyli podzielił on całe społeczeństwo Aten na cztery fyle i powiązał przynależność do nich z możliwością kandydowania na urzędy. Dlatego też w prawodawstwie Solona najważniejsze funkcje w państwie były w dalszym ciągu zarezerwowane dla najbogatszych, więc nie miało to do czynienia jeszcze z prawdziwą demokracją, chociażby z czasów Kleistenesa czy Peryklesa. Można powiedzieć, że Solon bardziej postulował oligarchiczną formę rządów. Solon stworzył również yy, wspomnianą wcześniej Radę czterystu. Rada czterystu otrzymała prawo inicjatywy uchwałodawczej i prowadzenia ogólnej polityki państwa i zastąpiła w tej kwestii Areopag. Od tej pory Areopag zajmował się rozstrzyganiem wyłącznie sporów sądowych związanych z ochroną obyczajów i moralności. No i tak wyglądał Solon na rycinie. E, teraz omówimy sobie ustanowienie demokracji przez Kleistenesa, co nastąpiło na przełomie pięćset ósmego i pięćset siódmego roku przed naszą erą. Kolejne zmiany, które nastąpiły w tym okresie od pięćset ósmego do pięćset siódmego roku przed naszą erą, były dziełem Kleistenesa, kolejnego z ówczesnych archontów. Zadanie przeprowadzenia reform było mu powierzone przez stronnictwo wrogie wobec zwolenników oligarchii. Reformy Kleistenesa zmierzały w kierunku nadania ogółowi obywateli większego wpływu na politykę państwa kosztem dominującej wówczas arystokracji. Reformy Kleistenesa są uznawane za początek demokracji ateńskiej. Kleistenes w pięćset dziesiątym roku przed naszą erą jako przywódca rodu Alkmenoidów przyczynił się do obalenia tyranii w Atenach. Stało się to możliwe dzięki wsparciu militarnemu Kleomenesa, króla Sparty, o którego pomoc zabiegali Alkmenoidzi, przebywający na wygnaniu w wyniku represji po zabójstwie Pizystraty w pięćset czternastym roku przed naszą erą. Po upadku tyranii Kleistenes przeprowadził e, wspomniane reformy, które były kontynuacją reform Solona. Stały się one podstawą demokracji ateńskiej. Po upadku tyranii Pizystratydów Kleistenes musiał walczyć z grupą arystokratów skupionych wokół Izagorasa, który był na przełomie pięćset ósmego pięćset siódmego roku archontem. Sam Kleistenes, to ciekawe, nie sprawował wówczas żadnego urzędu, a Izagoras i jego zwolennicy do, pomogli mu, doprowadzili do tego, że Kleistenes został po raz kolejny wygnany z Aten oraz dodatkowo wygnano wówczas siedemset rodzin, które wspierały Kleistenesa.